Zatrzymanie Buddy, chyba każdy o tym słyszał, um, każdy gdzieś tam przewinęło mu się e, te loterie Buddy. No dosyć duży youtuber, e, fajnie sobie to rozkręcił. Sprawa dalej jest w toku, tak więc jak dopóki ktoś nie jest ukarany w postępowaniu karnym, tak, w takiej rozprawie karnej, no to jest osobą niewinną, tak, do czasu udowodnienia jej winy. Tak więc zakładamy na dzień dzisiejszy, że Budda oraz e, tam ta cała ekipa jego jest niewinna, dopóki nie udowodni mu się winy. Ale co my możemy jakby e, te, na teraz możemy zobaczyć, możemy zarzucić, możemy, wiecie, co możemy na, na dziś? Na dziś możemy stwierdzić, że Budda niestety, ale mm, podłożył się pod politykę. E, I tutaj wystosunkował list do Tuska, wiecie, pomagał ludziom, gdzieś tam korzystał z tego majątku, który zdobył w sposób taki dobry, ale wytykający polityce i rządzącym ich błędy i ich jakby obłudność, tak? Czyli bardzo, bardzo jakby tam pograł im na nosie.
Całą realizację tego filmu rozmawialiśmy z pewnymi dużymi firmami. Nie podam wam nazw tych firm. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, i te firmy pewnie doskonale wiedzą, do kogo się zwracam. Zyskujecie, zarabiacie gigantyczne pieniądze. Już w niektórych przypadkach nie jest mowa o milionach, tylko o miliardach złotych, które wpłacają na wasze konta właśnie głównie Polacy. A teraz ci Polacy mają przejebane. A wy szukacie tylko i wyłącznie marketingu na moim kanale po to, żeby przeznaczyć jakiekolwiek pieniądze na zakup kolejnych domków. Czy wy, kurwa, nie macie jakiegokolwiek sumienia? Czy wy wiecie, że gdybym pewne rozmowy i pewne fakty wyciągnął w tym filmie na światło dzienne, to właściwie wasz P R w Polsce byłby absolutnie zniszczony?
Podśmiałem może dlatego, że nigdy nie spodziewałem się, że będziemy takie pismo wysyłać. Jest to pismo trzystronnicowe, a właściwie petycja, która została przygotowana przez nasze zaplecze prawne i ono jest kierowane, uwaga, szanowny pan Donald Tusk, prezes Rady Ministrów. Mówię absolutnie poważnie. Zwracamy się z uprzejmą prośbą o ustosunkowanie się do planowanych przez nas działań na rzecz pomocy osobom poszkodowanym skutkami powodzi w gminie Paczków oraz o pana osobiste poparcie dla modyfikacji obowiązujących przepisów podatkowych w celu zapewnienia, że wsparcie naszymi działaniami osoby poszkodowane skutkami powodzi nie staną przed koniecznością zapłaty podatków z powodu otrzymanego przez nas wsparcia. To ma trzy strony, reszta to jest właściwie tylko i wyłącznie nasza argumentacja oraz kwoty, o jakie chodzi. I to jest nic innego jak nasza prośba po prostu do naszego rządu i do premiera, aby osoby, które no właśnie zostaną obdarowane tymi domami przez nas, nie musiały stanąć przed koniecznością zapłaty podatków od darowizny. Jeden taki dom to jest trzysta dwadzieścia trzy tysiące złotych brutto, więc mówimy tutaj o podatkach od darowizny w wysokości paruset tysięcy łącznie za wszystko. I jestem pewien, że w portfelach tych rodzin na chwilę obecną nie ma miejsca na to, aby przed takim wydatkiem stanąć. Czy pismo odniesie więc sukces, czy też nie? Jeszcze nie wiemy. Mamy nadzieję, że tak.
I tak jak widzicie, naprawdę prężnie zapierdalamy, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Słuchajcie, to jest na takiej samej zasadzie, jak długo można jeździć za czołowym politykiem i wytykać mu jego błędy,
Fundusze europejskie potrafimy wykorzystywać bardzo skutecznie i bardzo dobrze, że świetnie sobie radzimy w tej nowej rzeczywistości, no to zaczynają się w związku z tym z tym zmęczeniem problemy.
W którym momencie się rozwijamy? To jest kpina, co pani opowiada, to są kłamstwa, kłamstwa, kłamstwa,
Wieleś pieniędzy wzięta. Ile ci tam tu
kłamstwa. Co to są za bzdury? Co pani opowiada w ogóle? Polska upada, Polska upada, a my się zadłużamy. Pani tak samo przyjechała obietnicę, Kłobuck, a co pani w Kłobucku zrobiła? Wstyd! Wstyd! Ja mam pytanie odnośnie nagrody, którą pan otrzymał, Wizjoner Zdrowia. Za pana kadencji mamy tutaj wzrost liczby zgonów nadmiarowych, nawet za czasów drugiej wojny tyle nie było. Mamy eksperymenty na dzieciach. Jak pan się czuje, otrzymując taką nagrodę? Czy pan uważa, że robi pan coś dobrego?
Pani, pani redaktor, myślę, że co do zgonów odsyłam na stronę internetową.
Czy mieszkaniec Starowskiego może zadać pytanie?
Co do, przepraszam, szanowni państwo, zachowajmy jakieś standardy kultury. Jeżeli chodzi o kolejne pytanie, to szanowna pani redaktor, do tej pory myślałem, że nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi.
No i właśnie to była głupia odpowiedź.
Muszę zmienić zdanie. Jeżeli państwo nie macie jako dziennikarze więcej pytań.
Dziękuję bardzo.
Uważajcie na niego.
Panie Morawiecki, wstyd mieć takiego kandydata na Śląsku. Nie jest panu wstyd tutaj przyjeżdżać? Żenujące.
zanim on się wkurzy i tak naprawdę weźmie się za ciebie, znajdzie jakiś powód, jakikolwiek, bo dobrze wiemy, że nasza władza znajduje jakikolwiek powód, e, tylko żeby właśnie e, pozbyć się problemu. Tak więc jak długo można im wytykać? Budda był dużym e, youtuberem, dużo ludzi go oglądało, dużo ludzi go znało e, i robił takie duże akcje, głośne akcje, tak? Był niebezpieczny, był niebezpieczny dla rządzących. I zauważcie takie porównanie między e, Pandora Gate, tak? Wszyscy o tym też słyszeli, już no, może wrzucę jakieś urywki, ale to jest bez sensu. Czyli mamy kogoś oskarżonego o, um, jakby to nazwać, ażeby nam mnie nie zbanowali. Hmm. Hmm. P D F-y, nazwiemy ich P D F-y, no przecież. E, czyli mamy tutaj takich P D F-ów, e, którzy, którym no, są nagrania na to, e, są świadkowie na to, są poszkodowane osoby, które zgłaszają to, tak? Jest to oficjalnie roztrząsane na polskim YouTubie. Czyli mamy jakby sytuację, gdzie mm, każdy gdzieś tam o tym mówi, gdzieś to jest pokazywane, jest jakby złożone to na policję. I jaką mamy reakcję e, prokuratury? Czy ktoś siedzi? Czy ktoś odpowiedział za to? Bo ja dalej widzę, że walki są organizowane, ja dalej widzę tą promocję patologii, e, bicia przeróżnego, czy to e, starszych pań, czy to, nie wiem, jakichś kobiet, czy to e, mężczyzna bije kobietę, wyzywanie się e, i upadlanie w telewizji W dalszym ciągu to widzę. I mamy tych, te osoby, które są jakby oskarżane o to, że są P D F-ami, w dalszym ciągu prowadzą działalność zarobkową, w dalszym ciągu pokazują się publicznie, tak? I wiecie, robią sobie już nawet wręcz żarty, czyli jakieś filmiki wyjaśniające w formie już nawet jakichś żartów czy czegoś. No zobaczcie, jaką mamy różnicę. Dlaczego tutaj takiej reakcji ostrej nie było? Dlaczego tutaj nie było aresztowań? Dlaczego nie było tak jakby... Mm, hmm, ostrej reakcji? Dobra, no to mamy tych podejrzanych, mamy takie nagrania, zamykamy ich do wyjaśnienia sprawy. Dlaczego tego nie było tutaj? No i słuchajcie, ja myślę, że to mogło mieć dużo wspólnego z tym, że em, takie P D F-y no, gdzieś funkcjonują w polskim społeczeństwie, nawet oficjalnie, i nie są em, pociągani do odpowiedzialności. Tak więc mamy tutaj nawet, daleko nie trzeba szukać, y, kościelne osoby, gdzieś tam przedstawicieli kościelnych, których w ogóle nie pociągamy do odpowiedzialności, bo i po co? No przecież nic się nie dzieje takiego. Rząd tak uważa. To pokazuje tym swoim zachowaniem, że tak właśnie uważa, że jeśli robisz krzywdę dzieciom, no to rząd jakby, no nie jest tak źle, no coś tam się działo, ale się nie działo. I mamy Buddę, który zorganizował e, różne loterie zgodne z prawem, czyli wykonał pewne kroki prawne, e, żeby te loterie mogły się odbyć, tak? Słuchajcie, lotto leci cały czas, nikt nie ma do tego pretensji. Dlaczego? Ciekawe, dlaczego nikt e, jakby do lotto się nie czepia. Hmm. Jakby miało rządowe jakieś korzenie czy coś, no nie wiem. W każdym bądź razie Budda, um, no niestety naraził się grupie rządzącej, grupie politycznej, bo nie czarujmy się, cała grupa polityków, czyli wszyscy oni tam zebrani w, z różnych frakcji, z różnych um, grup politycznych, są wszyscy jakby w jednej pracy, na takiej zasadzie, że będą jej bronić aż do końca. Oni się między sobą mogą żreć, ale obcemu nie dadzą wleźć, bo to przecież jest ich. No i Budda się trochę naraził pewnymi filmikami, pewnym pokazaniem obłudy i, i tego, wiecie, jak nas rząd e, okłamuje i jak z nas ściąga. Na przykład, nie wiem, te, te co chcieli zaproponować e, no, pożyczki nisko oprocentowane dla osób, które zostały poszkodowane e, powodzią. Rozumiecie? Nisko oprocentowane. Na Ukrainę wyślijmy. Ukraina potrzebuje, mamy kasę, wyślijmy. No i takim sposobem kasy nie mamy, bo chciałabym przejść jakby do, do kolejnego tematu, mimo że temat Buddy jest, um, nie jest zakończony jeszcze, ciężko nam jest jakby powiedzieć, powiedzieć dokładnie, co się wydarzyło, ale na pewno się ten człowiek naraził partii rządzącej, naraził się jakby, wiecie, z, z tej strony i tutaj jakby myślę, że może być tak, że ktoś próbuje go po prostu uciszyć, tylko dlatego, żeby nie urosła jakaś siła, którą, która nie jest kontrolowana, która pokazuje tą obłudę i to chamstwo ze strony polityków. Dodatkowo gdzieś tam jeszcze film mi się przewinął, jak jakaś telewizja pojechała do pani, która miała otrzymać ten domek od, od Buddy właśnie.
I ona tam się wypowiada tak, wiecie, mm, nie fajnie, nie fajnie. Słuchaj, kobieta, miałaś dostać coś za darmo, bo byłaś poszkodowana i ktoś wyciągnął do ciebie rękę, to myślę, że powinnaś jakby w ogóle może nie udzielać w ogóle się w tym temacie, jeśli nie masz nic do powiedzenia, prawnie nie jesteś w stanie tego przeanalizować, bo tak naprawdę przyszedł do ciebie człowiek, który wyciągnął do ciebie rękę i powiedział, będziesz miała gdzie mieszkać, a ty w wywiadzie tam stękasz i opowiadasz, że nie wiadomo co, trochę niefajnie, trochę niefajnie, mimo że na pewno gazeta, znaczy gazeta, ta, te media, które to jakby organizowały, powycinały pewnie te wypowiedzi i zadawały odpowiednie pytania, ale osoby, które no, nie są w stanie jakby, wiecie, wypowiedzieć się merytorycznie na pewien temat, bo ta kobieta miała tylko coś dostać i nie dostała, i nawet ten materiał jest tak skonstruowany, że nawet nie wiadomo dlaczego, dopiero na końcu jest wyjaśnione, że to jest wstrzymane tak jakby przez władze miasta, bo podejrzewam, że władze miasta chciałyby na tym rączki położyć i szukają jakiejś luki prawnej, tak? W każdym razie ta kobieta w ogóle nie powinna się wypowiadać. Po pierwsze dlatego, że sprawa jest dalej w toku, czyli Budda jest w dalszym ciągu osobą niewinną, a po drugie, że ona miała coś dostać. I tak to jest właśnie komuś pomóc, komuś coś dać, do kogoś wyciągnąć rękę, wiecie o co chodzi? Ten człowiek przyjechał, zorganizował, zrobił, poświęcił temu czas, faktycznie zarobił na tym, pokazał to w telewizji, tak? Pokazał to na tym swoim kanale, ale zrobił to, bo wielu ludzi tego nie robi, rząd tego nie robi, a on to zrobił. To kobieta go jeszcze będzie, wiecie, yy, może nie tyle, że oczerniać, ale mówić w negatywny sposób. Ale co ona ma do powiedzenia? Że co? Że nie otrzymała tego domu? No nie otrzymała, bo władze miasta wstrzymały. To proszę się tam odezwać, a nie opowiadać o Buddzie, gdzie go tam poznała, nie wiem, dziesięć minut, piętnaście minut i ona teraz będzie wypowiadać się w tym temacie, w ogóle niekompetentna osoba e, i w ogóle jest to nieprzemyślane jakieś, e, jakieś podejście ze strony tej pani. Niech tam sieje tą trawę i te kwiaty i naprawdę niech się zastanowi nad tym. Ja bym tej kobiecie mogła wiele powiedzieć i wiele zarzucić, e, co w tym, w tym materiale było, ale już może nie będę, e, nie będę pogrążać tej kobiety i tak ją spotkało coś niedobrego i, i może lepiej zostawmy ten temat.
Tu miały być drzwi wejściowe, tu miało być wyjście na taras. Już miałam wyobrażenie, jak tu rosną kwiatki i, i inne rzeczy.
Tak.
I już byłam gotowa jechać po trawę, żeby zasiać sobie tutaj trawę, żeby na wiosnę już było pięknie i ładnie. I czar prysł.
Pani Iwona jest samotną matką. Jej dom został całkowicie zniszczony, grozi zawaleniem. Kobieta, uciekając przed powodzią, zdążyła jedynie zabrać torbę z ubraniami oraz dokumenty. Dwa dni po kataklizmie pojawił się u niej znany youtuber.
Ja nie wiedziałam, kto to jest Kamil Budda, bo nie oglądam YouTube'a i tak dalej, ale dzieciaki szybko mnie uświadomiły, kto to jest.
Mhm.
E, Więc na takie spotkanie się zgodziłam. Przyjechał tutaj ze swoją dziewczyną i z, z operatorami swoimi i powiedział do mnie, masz dom. Nie martw się, kobieto, masz dom.
My mamy dla was miejsce i to całkiem ładne. Pokażę je wam od razu. Nie, to jest sześćdziesiąt metrów kwadratowych, właściwie całe mieszkanie. Wszystko, no, to jest drewno.
Nie ma za co, no ja.
Mam dom, mam dom!
Czy w pani sytuacji cokolwiek by zmieniło, gdyby się okazało, że ten dom był kupiony z pieniędzy pochodzących z przestępstwa?
E, Wie pan co, ja nie zdawałam sobie sprawy z tego, skąd Kamil ma te pieniądze. Wyciągnął do mnie rękę i ja po prostu nie dochodzę do tego, skąd te pieniądze na ten dom miał. My jesteśmy zdani na, na pomoc od innych ludzi, tak, dokładnie.
Budda to youtuber znany również ze swojej działalności charytatywnej. Został ostatnio aresztowany pod zarzutem prania brudnych pieniędzy, wyłudzania podatku V A T i organizowania w internecie nielegalnych loterii. Będąc jeszcze na wolności, przywiózł na tereny popowodziowe cztery domy kontenerowe. Klucze do jednego z nich wręczył pani Iwonie. Dom został kupiony od producenta legalnie i przekazany na podstawie ustnej umowy. Tymczasowo stanął na gminnym terenie w Paczkowie, aby dać pani Iwonie czas na znalezienie i przygotowanie docelowej działki.
Znajdujemy się na działce, którą zakupiłam cztery tygodnie temu.
Mhm.
Yy, właśnie specjalnie pod ten domek, tak.
Specjalnie pod ten domek. Mhm. Co pani zrobiła na tej działce od tego czasu?
Wykopaliśmy szambo,
Mhm.
wykopaliśmy studnię, stanął fundament pod ten domek, a domku nie ma.
Mhm.
Okazuje się jednak, że problem pani Iwony leży gdzie indziej. Kiedy doszło do zatrzymania Buddy, pojawiły się wątpliwości, czy domy nie zostaną zajęte jako zabezpieczenie postępowania. Prokuratura jednak szybko wyjaśniła tę kwestię.
Jeśli chodzi o domki kontenerowe dla powodzian, prokurator nie planuje zabezpieczania y, tych domków, nie będą one na pewno zajęte do sprawy. E, Także ze względów społecznych prokurator nie zamierza y, dokonywać zajęcia tych domków.
Czyli ci, którzy w nich y, mieszkają, mogą spać spokojnie.
Jak najbardziej, tak jak powiedziałam, y, prokurator nie planuje zabezpieczania do sprawy tych domków kontenerowych.
Pani Iwona zaraz po tym, jak przygotowała działkę, zgłosiła się więc po odbiór domu do burmistrza Paczkowa. Dom miał stanąć na terenie gminy, której jest mieszkanką, czyli w okolicy Lądka Zdroju.
Okazało się, że ja nie mogę tego domku zabrać, że ja zostałam dalej bez niczego,
Dlaczego nie może pani tego domku zabrać?
bo nie mam na to dokumentów.
Ale kto tak mówi?
Yy, tak twierdzi burmistrz Paczkowa. Tego się nie spodziewałam, powiem panu, że aż mnie troszeczkę przytkało yy, i ja po prostu przytaknęłam panu burmistrzowi, mówiąc, dobrze panie burmistrzu, rozumiem pana.
A tak?
I, i się rozłączyłam. Yy, dzisiaj powtórnie mój kolega ze sztabu tu kryzysowego tutaj z Szczebrzeszowic skontaktował się z panem burmistrzem.
Pani ma klucze do tego domu. Jest prawnym właścicielem.
Proszę pana, proszę posłuchać. Zbyt dużo wokół tego tematu się na dzisiaj dzieje.
Tak?
Pana Buddy między innymi. Do momentu, dopóki nie będę miał umowy darowizny, ten domek pozostaje tutaj na terenie gminy Paczków.
Dobrze. No ale nie może pan zająć, że tak powiem, budynku.
Ale ja go nie zajmuję, bo to pani musi poczekać, to prawo Musi poczekać te trzy miesiące.
Ale ona nie, nie ma gdzie mieszkać, panie burmistrzu, no.
Panie burmistrz Lądka do mnie napisze oficjalne pismo w tej sprawie.
Nie wiadomo, jakiego pisma żąda burmistrz. Aktu darowizny pani Iwona nie zdążyła podpisać przed zatrzymaniem darczyńcy. Ale zdaniem prawników w tym wypadku może obowiązywać umowa ustna.
Z nagrania tak naprawdę ze wszystkich okoliczności wynika, że ten dom należy do pani, że doszło do zawarcia umowy darowizny skutecznie, że darczyńca i obdarowany złożyli zgodę oświadczenia woli, klucze zostały wydane. Pani Iwona poczyniła pewne kroki, żeby przygotować się do, do posadowienia tego domu, do położenia go na swojej nieruchomości, w związku z czym e, nagranie, nagranie jest tu bardzo istotnym dowodem.
Chodzi tutaj raczej o tego youtubera, który no niestety naraził się, e, teraz mu wyciągają majątki różnego rodzaju, że tyle zarobił, że tyle, że to zrobił, że tamto, że na pewno jakaś pralnia pieniędzy, czy nie wiadomo co. Tak naprawdę jeszcze tego nie wiemy, e, ale sam fakt tego, jak funkcjonował w tym, e, na tym YouTubie, w tym internecie, możemy ocenić, co zrobił, czego nie zrobił, tak? E, I to nam pozwala, to nam pozwala jakby podsumować e, na dzień dzisiejszy, e, co mogło być przyczyną jego zatrzymania. E, I tak naprawdę wątpię, żeby to były jakieś problemy <laughs> prawne, bo, bo tutaj mamy jakby rozróżnienie na kilka firm, czyli jego firma i jakieś inne jeszcze organizowały również loterie. I teraz niby się za nie biorą, ale do tej pory wzięli się tylko za Buddę i to w bardzo ostry sposób, dlatego że tymczasowe aresztowanie jest bardzo, bardzo ostrym podejściem, bo jest niedogodne dla osoby, która jest oskarżona, nie jest jeszcze skazana, jest oskarżona, jest niedogodne i to jest w formie takiego zabezpieczenia, żeby ta osoba nie uciekła. No <laughs> słuchajcie, to jest zrobione po to, żeby po prostu mu dopiec, tak? Jego tą dziewczynę czy narzeczoną też zamknęli. Słuchajcie, dla nich to jest szok. To jest szok, bo to są ludzie, którzy gdzieś tam prowadzili normalne życie, tak? Gdzieś tam sobie żyli i nagle są zamknięci, nie mogą nic zrobić. I po prostu siedzą tam i, i myślą. Jest to e, wykorzystywane, niestety, ale tak to wygląda, jest to wykorzystywane właśnie jako forma nacisku przez państwo, które wykorzystuje swoją władzę i tak zwane przepisy e, po to tylko, żeby właśnie komuś jakby uprzykrzyć życie, tak? Ja nie mówię, czy on jest winny, czy nie jest winny, tak? Ale zakładając to, co zostało przedstawione, czyli pokazując to, co niby zrobił, porównując to z tym, na przykład Pandora Gate, tak? Albo porównując to z firmami, które również organizowały różnego rodzaju loterie, wygląda to co najmniej, co najmniej na przesadzone podejście. Nie wiem, czy wy też tak uważacie, ale ja tak uważam. I słuchajcie, Ja znam, znam i wiem, jak to wygląda tak wewnętrznie, jak państwo się mści, czyli rządzący, politycy wykorzystują swoje stanowiska po to, żeby pozbyć się kogoś albo uzyskać dany efekt. Tak więc wiem, bo ja walczyłam przez bardzo długi czas w, w okresie maseczek, w okresie kowida i wcześniej, tak więc wiem, jak wykorzystują swoje stanowiska i wiem, jak to wygląda i widziałam to wiele razy. Niestety tak jest, tak więc rząd i państwo, zauważcie, że prokuratora, prokuratura i sądy są dopasowane do tego, kto rządzi akurat, takie wyroki też są wydawane. Tak więc no niestety, <laughs> jak chcieliście się oszukiwać, że mamy jakąś prokuraturę i sądy, to na, dzisiaj was oświecę. Nie, nie mamy. <laughs> Jest to tylko przygotowane po to, żeby, żeby partie polityczne i rządzący mogli sobie robić, co im się żywnie podoba, tak? A sądy w swojej istocie poczuwania się nie wiadomo kim, czyli bogami, tak? Na tych salach sądowych podejmują jakieś dziwne decyzje, które, które są niekoniecznie, niekoniecznie poparte jakimiś w ogóle powodami, ale już to już bez, bez jakiegoś tam wnikania głębiej. Chodzi mi o samo porównanie tego, co my mamy jako publiczność z tego właśnie YouTube'a. Czyli mamy Pandora Gate, czyli P D F-ów, którzy chodzą sobie wolno, cieszą się świetnym życiem, nagrywają filmy i w ogóle wszystko jest w porządku. Mamy Kościół, który co prawda budżet żre nam tak, że po prostu wrzucę wam materiał, ile, ile hajsu poszło dla, dla Rydzyka.
Geotermia ojca Rydzyka, na nią też poszły publiczne pieniądze, w sumie ponad czterdzieści pięć milionów złotych. Kwoty, jakie w sumie na wszystkie inwestycje fundacji i spółek związanych z ojcem Rydzykiem przekazano z budżetu państwa od początku rządów Prawa i Sprawiedliwości, to co najmniej dwieście czternaście milionów złotych. Wiadomo, ile i kto przekazał, trudniej za to ustalić, jak faktycznie te pieniądze są wydatkowane.
Od początku rządów Prawa i Sprawiedliwości, jak wylicza portal OKO kropka press, do podmiotów związanych z ojcem Tadeuszem Rydzykiem z publicznych pieniędzy trafiło już dwieście czternaście milionów złotych.
No i oni są jakby też z tej strony P D F-owej takiej bardziej, tak więc mamy tutaj coś takiego, którzy nie są pociągani do odpowiedzialności, są P D F-ami, robią jakieś przestępstwa innego rodzaju, bla, bla, bla. No nie, to jest w porządku, tutaj jakby rząd przymyka oczko i mamy tutaj osobę, która zaczyna pokazywać, że o, ale tutaj jak my dajemy darowiznę, to wy chcecie bardzo wysoki podatek, jak my dajemy to, to wy chcecie coś tam, nie dajecie tego, nie pomagacie tak, a moglibyście pomóc tak, bo przecież ja nie widzę problemu, żeby można było zorganizować em, domy, czy takie tymczasowe, czy jakieś miejsce dla tych osób. Ja nie widzę problemu, ale nie ma pieniędzy. Dlaczego? Bo nie ma pieniędzy, bo poszły gdzie? Jak nie do kieszeni polityków, nie czarujmy się, to poszły na Ukrainę.
To pieniądze z naszych kieszeni. Tak więc tak to wygląda. I właśnie wracając do tego takiego <laughs> zubożenia, e, zubożenia społecznego, no to jesteśmy jakby już na takiej mm, spadkowej, czyli mamy e, służby państwowe, jakieś, wiecie, firmy takie państwowe, które nie wypłacają bądź nie opłacają e, zusu. Tak więc taka ciekawostka, jakbyście mieli wątpliwości, to pieniędzy już nie ma. Wyczerpały się, były, ale już nie ma. E, wiemy, gdzie są.